Cała prawda o kalendarzach adwentowych. Jak wiecie, październik się jeszcze nawet nie zaczął, co oznacza, że mamy ponad sto dni do świąt, więc trzeba się już do nich przygotowywać. Także wczoraj wybrałam się do Rossmanna, Douglasa, D M-u, żeby poszukać idealny kalendarz adwentowy, żeby go z wami otworzyć. To, co ja tam zobaczyłam, to był jakiś żart. Kalendarze adwentowe za sześćset, osiemset czy tysiąc dwieście złotych i czasami więcej, a w nich trzy gumki do włosów, płyn do demakijażu w wersji miniaturowej i dwa lakiery do paznokci. To zastanawiam się, co tyle kosztowało. Bo ja dużo bardziej wolałabym sobie kupić jednak kosmetyki właśnie w tym sklepie za te same pieniądze, za sześćset czy osiemset złotych, których faktycznie potrzebuję, które naprawdę będę używać i które są warte swojej ceny. Na tych kalendarzach adwentowych bardzo często jest napisane, że wartość tych kosmetyków przewyższa dużo bardziej cenę tego kalendarza, więc tak naprawdę oszczędzasz, tak? A słyszałam taką tezę, która podobno nie jest tylko tezą, ale prawdziwym życiem, że ponoć wszystkie kosmetyki właśnie, które są w kalendarzach adwentowych, to są te kosmetyki, które się przez cały rok nie sprzedały. To nie jest tak, że oni ci dawają kosmetyki o większej wartości, żeby zrobić ci prezent na święta na przykład, bo wydałaś osiemset złotych na ich kalendarz adwentowy. Nie. Oni ci dawają te kosmetyki droższe tylko dlatego, że i tak by musieli je wyrzucić, ponieważ nikt ich kurna nie chce. Także moim zdaniem jedyne warte kalendarze adwentowe to są z czekoladkami, z herbatką i ewentualnie z przysmakami dla kociaka lub pieska. Zastanówcie się nad tym.